Cześć wszystkim! Pewnie już wiecie, że porzucili nas nasi nowi chłopcy. I nie mamy teraz chłopaków. Jesteśmy singielkami. Dlatego dzisiaj nie mamy treningu cheerleaderek, bo nikt nas już nie motywuje.
Dziewczyna, co ze mną?
Ty nie jesteś naszym chłopakiem.
Napiszcie im, że są głupi, bo cheerleadering to wasz sport, a sport to jest wasz najlepszy przyjaciel.
Ach, maskotko, nic nie rozumiesz. Dziewczyny nas zrozumieją. Nie ma chłopaka, nie ma dobrego nastroju.
Dziewczyny, zakończcie tego live'a, chcę z wami pogadać na osobności. Ja nie wiem, wy jesteście jakieś wybredne, to wszystko nie tak.
Całuski! Maskotko, co to znaczy, że jesteśmy wybredne? Wcale nie jesteśmy, jakie jesteśmy. Maskotko, a ty co? Nie masz uczuć? Nie wiesz, co to znaczy złamane serce? Złamane serce boli bardziej niż potłuczone szkło. Maskotko, my nikogo nie kłamiemy. Jesteśmy zupełnie szczere.
Dobra dziewczyny, przepraszam, może jesteście szczere. Nie chcę, żebyście się smuciły z powodu nowych facetów. Może wrócicie do koszykarzy.
Nie! Przenigdy! No tak, przegrywy. Ostatni w toalecie byliście wy. Jeżeli zostawiacie tam swoje rzeczy, to nie będziemy was już do niej wpuszczać.
O czym one mówią?
Nie wiemy. Dziewczyny, a możecie jaśniej? Bo ja nie zostawiłam niczego w toalecie. Powiedzieć wam coś więcej? Jana, lepiej to pokaż. Dobrze, Laila.
Dziewczyny!
Ale czemu my? To nie my. Jaki koszmar. Ale to nie jest nasza wina. Nieważne, dziewczyny, czy to wy, czy nie wy. Jak nie nauczycie się korzystać z kosza na śmieci, toalety będą zamknięte. Przestańcie wrzucać wszystko do toalety.
O, Laila, Jana, szukałem was, potrzebuję pomocy.
Witam, nauczycielu Mike. My też cię potrzebujemy. Nie mówcie nauczycielowi Mike'owi.
Przegrańcy, idźcie na spacer. Dziewczyny, mam do was poważną sprawę.
Julia, ty to zrobiłaś? Nie, Gigi, to nie ja. Nauczycielu Mike, te przegrywy przesadzili.
Wystarczy, mam dość o przegrańcach. Mamy koszykarzy, mamy cheerleaderki w szkole, ale nie mamy żadnej fajnej pary.
A, nauczycielu Mike, i co, mamy poszukać fajnej pary? Mamy globalny problem w toalecie na dole.
Dziewczyny, musimy dzisiaj znaleźć fajną parę.
Och, nauczycielu Mike, i jak to nas niby dotyczy? Co mamy zrobić? Wszystkie pary się rozeszły, kogo mamy wybrać?
Myślę, że trzeba zrobić konkurs. Ogłoście to w całej szkole. Niech się wszyscy przygotują i już.
Dobrze, nauczycielu Mike. Cześć, kochani! Zróbcie nam pyszne mojito i podgłośnijcie moją piosenkę.
Cześć dziewczyny, okej.
Dziewczyny, czemu jesteście smutne? Pizza, nasi nowi chłopcy nas rzucili. Jak mamy być zadowolone? Ice, włącz piosenkę.
Dla was wszystko.
Zostań, chcę być z tobą. Czemu uciekasz? Nie chcę od ciebie prezentów. Nie chcę od ciebie prezentów. Nie chcę od ciebie prezentów.
Ojej, jakie występy! Piosenka Diany jest... Próbują przykuć naszą uwagę, zobacz. Niech próbują, już za późno.
Dziewczyny, pomyślałam, że my też musimy nagrać naszą piosenkę. Jaką?
Jaką? Żaby super, żaby klasa?
Żaby super, żaby klasa? Dziewczyny, mówię poważnie. Znalazłam kogoś, kto pisze utwory tylko za 1500.
Dobra, to dzwoń. Tylko powiedz, że potrzebna nam piosenka, którą można odtwarzać wszędzie.
Tak, dzwonię. Halo, dzień dobry. Dima, czemu gapisz się na buntowniczki? Nie rozumiem.
Sałata, nie mogę się skupić. Uwielbiam, jak ten szyld świeci w kawiarni. Hipnotyzuje mnie po prostu.
Dima, za kogo ty mnie masz? Tam tańczą buntowniczki.
Dziewczyny normalnie fajnie tańczą. No.
Kev, dla ciebie fajnie, poruszam się tylko ja. Możemy zmienić ten napis? Dima się zahipnotyzował. Można troszeczkę ciszej, proszę. Mamy ogłoszenie, bardzo ważne. Można trochę przyciszyć? Dobra, Ice, wyłącz muzykę. Posłuchajmy, co ogłaszają szczury. Ciekawe, z czym mogły do nas przyjść. Słuchamy was. Dzięki. Kochani, w naszej szkole są fajni koszykarze, fajne cheerleaderki i fajni futboliści. Ale nie mamy fajnej pary. Wow, to brzmi interesująco. Ale jesteśmy singielkami. Dlatego będzie konkurs i biorą udział ci, którzy mają parę. I wybierzemy najfajniejszą parę z tej szkoły. Słyszałyście, wybiorą najfajniejszą parę.
A my znowu bez pary. Dziewczyny, my już od dawna szukamy chłopaków. My weźmiemy udział.
My weźmiemy udział. To naprawdę fajna szansa. Jesteśmy jedyni w szkole, którzy mają parę. Sądzę, że wszystko rozumiecie. Wszystkie pary czekamy na was w sali.
Wow, Ice, super, pójdziemy?
A kto będzie pracował? Mamy pracę.
No Ice, możemy być fajną parą, kelnerka i barista. A niech to dziewczyny, przegramy ten konkurs. Nie mamy chłopaków. Nie chcę przegrać takiego konkursu. Ja też nie chcę. Zawsze chciałam być wybrana jako najfajniejsza para. Dzwonimy do naszych chłopaków.
Dzwonimy do naszych chłopaków.
Dziewczyny, poważnie? Będziecie się płaszczyć przed nimi, bo jest jakiś konkurs?
My też chcemy wziąć udział.
My też chcemy wziąć udział.
Ale z kim? Przecież nie mamy dziewczyn. No, można z żabami.
Tak, byle wziąć udział.
Nie, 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 byle nie żaby. Lepiej w ogóle ominąć ten konkurs.
I co? Oni przyjdą.
Oni przyjdą.
Fajnie, czyli wy bierzecie udział, a ja nie? Chłopaki, przyszliście.
Chłopaki, przyszliście.
Dziś wybierają najfajniejszą parę. Dziękujemy, że przyszliście z nami pójść. Super dziewczyny, nie spodziewałam się tego po was.
Diana, chciałbym, żebyś została moją partnerką na konkurs.
Dziękuję, Romeo, ale ja nie chcę być w parze z tobą.
Diana, dlaczego? Razem będziemy dobrze wyglądać i wygramy wszystkie głosy.
Romeo, nie denerwujmy nauczyciela Majka. Powodzenia, dziewczyny.
Dzięki, Diana. Nasze zwycięstwo to będzie twoje zwycięstwo.
Dziewczyny, co mamy zrobić?
Nic, po prostu pójdziemy i powiemy: głosujcie na nas. Uczniowie będą na nas głosować, bo w tej szkole jest bardzo mało par. I tyle, mamy pewne zwycięstwo.
Dianę trzeba przekonać. Przykro nam, Smile, ale chcemy wziąć udział w konkursie. Dziewczyny, zapraszamy was do pary.
Dziewczyny, zapraszamy was do pary.
Mówicie poważnie? Ja się zgadzam.
Co? A ja?
Blondie, a ty sobie sama znajdź parę.
Ja wam to jeszcze przypomnę. Ej, wszyscy idą na konkurs, chodźmy.
Powodzenia.
Powodzenia.
Ice, to co, idziemy?
Pizza, no nie wiem, mamy pracę.
Ice, wszyscy są na konkursie, nikogo nie będzie.
No dobra. Nie, no niemożliwe, czy tylko ja nie mam pary?
Nie tylko ty, Smile, ja też nie mam pary, może pójdziemy razem?
Nie, dziękuję.
Okej, przejdę się po szkole, może kogoś znajdę. Romeo, znowu ty?
Diana, no spróbujmy.
Nie, Romeo, mówiłam ci, nie mogę tego zrobić z tobą. Przepraszam.
Diana, ty jesteś singielką i ja też. Może weźmy udział w konkursie.
No i po co, Smile?
No, może uda nam się to naprawić i będziemy najfajniejszą parą w szkole.
No dobra, Smile. Zróbmy to, ale tylko po to, żeby wygrać konkurs.
No jasne, nie miałem już nadziei. No to co, umowa?
Smile, mam cię dość. No dobra, chcę, żeby w tej szkole była wybrana najfajniejsza para. Zawody poprowadzą Laila i Jana.
Nauczycielu Mike, proszę usiąść. My wszystko zrobimy. Diana, pogodziłaś się ze Smilem? Nat, a ty co, pogodziłaś się z Gerą? Już rozumiem, Diana. Kochani, wszyscy wiecie, że nastoletnia miłość to najwspanialsze uczucie na świecie. Chciałybyśmy ogłosić najfajniejszą parę naszej szkoły. I tak, zwycięska para otrzyma prezenty. Korona dla najlepszej pary, balony i bukiet kwiatów. Jesteśmy najfajniejszą parą. Dima, powiedz to.
Jesteśmy najfajniejszą parą.
Na najfajniejszą parę będziemy głosować. Na początek poznajmy nasze pary. I tak, pierwsza para to Karina i Kev. Druga para to Dima i Zielona. Trzecia para Smile i Diana. Następna para Gera i Nat. Głosujcie na nas. Kochani, wybierzcie najfajniejszą parę. Nas. Następna para to Kitty i Igor.
Następna para, Ice i Pizza. Głosujcie na nas, na najfajniejszą parę, która...
Daje dobre jedzenie i dobre napoje.
Następna para to Timur i Sophie.
Głosujcie na nas.
Jesteśmy najbardziej wysportowaną parą.
Następna para, Żenia i Max.
Jesteśmy najsympatyczniejszą parą. Głosujcie na nas.
I na cheerleaderkę żabę Żenię.
Jesteśmy najfajniejszą parą.
Następna para Maskotka i Gigi. Głosujcie na nas.
Wesprzyjcie mnie, jestem nieszczęśliwą singielką bez pary.
Dobra, kochani, wszystkie pary są wspaniałe, ale która para będzie najlepsza, zdecyduje głosowanie.
Zanim będziecie głosować, zastanówcie się, która para podoba wam się najbardziej.
Kochani, życzę wam powodzenia w konkursie. Widzę, że pojawiło się dużo nowych, pięknych par. Tego nam było trzeba.
Diana, ja cię kocham.
Romeo, uspokój się.
No dobra, powodzenia wszystkim.
Zaczynamy głosowanie. Powodzenia nam.
Wygrana jest nasza.
Na pewno wygramy. Dla najpopularniejszej pary. My na pewno wygramy.
Za kosza.
Za cheerleaderkę. Na sportową parę.
Na nas. Niech wygra najlepsza para.
Jeszcze ja nie głosowałem.
Oddaj głos, Romeo!
Co się gapisz?
Kochani, kochani, czas, żebyśmy z Janą policzyły głosy.
I poznamy najfajniejszą parę w tej szkole. Diana, szczerze mówiąc, nie wierzę, że znowu wygrasz ty i Smile. Nat, ja też ci nie wierzę, że wybaczyłaś Gerze. Diana, wybaczyłam. Karina, czuję, że wygramy my, ale nie denerwuj się. Wszystko zależy od uczestników.
Tak, to samo ci powiem, kiedy wygramy z Kevem.
Wygramy, wiesz, Dima?
Nie ma mowy, ja i Sałata wygramy.
Chłopaki, a jak będziemy świętować, jak wygramy?
Słuchajcie, my jesteśmy z wami tylko przez ten konkurs, rozumiecie?
Dobra, my też jesteśmy z wami tylko przez konkurs.
Myślisz, że na nas ktoś zagłosuje?
Browasty, jeśli są tu normalni uczniowie, to tak. Ty i ja jesteśmy najfajniejszą parą. Dobra, kochani, głosy zostały policzone.
Wybraliśmy najfajniejszą parę.
Ci, którzy nie wygrali, nie smućcie się.
Dla siebie ciągle jesteście najfajniejszą parą.
Kto wygrał? To na pewno my, na pewno my.
Najfajniejsza para w tej szkole to...
Najpopularniejsza para w tej szkole. Diana i Smile.
Diana i Smile.
Oh my god!
Nie no, wiedziałem.
Że co? Przyjmijcie nasze gratulacje.
Diana i Smile znowu zwyciężyli. Kto by się spodziewał?
Kochani, bardzo dziękujemy za oddane na nas głosy. Jesteśmy bardzo szczęśliwi.
To wiele dla nas znaczy.
A teraz czas na prezenty. Smile, gratuluję.
Dzięki.
Diana?
Dziękuję. Diana, to też dla ciebie. Dziękuję.
No to jeszcze raz. Gratuluję wam serdecznie. Korona jest wasza!
Korona jest wasza.
Stop, ja muszę coś powiedzieć.
Szybko, zakładajcie mi koronę.
Szybciej!
Diana, przepraszam. Oni się zjednoczyli tylko po to, żeby wygrać. Nie kochają się.
Wiedziałam. Policzmy głosy jeszcze raz. My musimy wygrać.
To nieuczciwe zwycięstwo. Oni okłamują.
Romeo, zejdź!
Diana, o czym on mówi?
Kto wie, o czym on gada, załóżcie jej koronę.
Nie, stop, Smile, nie mogę tego zrobić. Kochani, to prawda. Smajlik i ja zjednoczyliśmy się, ale tylko ze względu na ten konkurs.
Co?
Co?
Wiedzieliśmy!
Wiedzieliśmy! Ja i Smile nie jesteśmy parą, dlatego policzcie głosy i wybierzcie najfajniejszą parę z naszej szkoły.
No dobra, kochani, zwycięzcy oddali koronę.
Dlatego konkurs nadal trwa. Kochani, a wy subskrybujcie mój kanał, zostawcie lajki i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia. Pa, pa!
She was in love with a boy, in love with a girl, so in love with the world, so beautiful. She was in love with the night, the way the sun shines, all she needed was love to have to hold, and nobody could make her feel down. She was always smiling from ear to ear, and everybody wondered and frowned. Was she ever?